Sąsiedzi usłyszeli strzały w mieszkaniu na pierwszym piętrze czterokondygnacyjnego budynku około godziny siedemnastej. Wezwali policję, która używając broni palnej sforsowała drzwi w mieszkaniu. Znaleźli zwłoki trzech kobiet i dwóch mężczyzn oraz jednego rannego mężczyznę. Wcześniej znaleziono trzy ranne osoby na klatce schodowej. Zabójca strzelał z pistoletu wojskowego T T. Wśród zastrzelonych jest najprawdopodobniej wysoki rangą emerytowany policjant. Tragedia miała swój początek na przyjęciu przy kawie i ciastku.
Ilość śladów, z jakimi mamy do czynienia z uwagi na, na charakter tego niezwykłego przecież zdarzenia jest tak olbrzymia, że bardzo powoli posuwamy się z oględzinami stopniowo coraz dalej. Osoby ranne były i przed budynkiem, i na parterze, i na pierwszym piętrze, i na drugim piętrze. Tragedia zasadnicza rozegrała się w mieszkaniu na pierwszym piętrze, stąd, no, tak jak powiedziałem, trwa to.
Tragedia zaskoczyła sąsiadów.
Osoba była spokojna, inteligentna, kulturalna, wzór małżeństwa. No ludzie tacy, że można ich naprawdę pokazywać było, że jako ideałów.
Specjalna grupa Komendy Wojewódzkiej Policji pod nadzorem prokuratora prowadzi postępowanie wyjaśniające. Zdaniem policji czynności potrwają do późnej nocy. Po przesłuchaniu świadków, którzy także przekazują plotki, na razie nie można podać przyczyn makabrycznej strzelaniny w opolskiej dzielnicy Zaodrze. Nie ustalono także danych personalnych zabitych osób.